Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem OlivierLL, a to jest druga część naszej wyprawy po Wojcieszowie, w której idziemy dzisiaj do kolejnej kopalni, właściwie to kamieniołomu, zobaczyć, co się w niej kryje. To jest ta czarna dziura, o której mówiłem w poprzednim odcinku, o właśnie tych kamieniołomach. A dlaczego mówię, że ta kopalnia jest tą czarną dziurą? Ponieważ na mapie jest ona całkowicie czarną kropką, można tak powiedzieć. O, samolocik leci, ryczy, kurde, jak jakiś lew. No ale nie przedłużając, zapraszam was na tą kopalnię. Doszliśmy do takiego rozdroża. W ostatnim odcinku szliśmy tam prosto, ale dzisiaj sobie skręcimy tutaj w tą drogę, ponieważ tam widziałem na mapie, że w tamtym kierunku trzeba się kierować i zobaczymy, czy mapa nas dobrze poprowadzi. Właśnie idziemy tą drogą i tam właśnie w krzaczku jest taka budowla. Wygląda mi na to na jakiś skład, nie wiem, dynamitu czy co to tam było. Pewnie trzymali tam jakieś rzeczy do wysadzania tych kamieniołomów. Nieco dalej tam w krzaczkach znajduje się taki mikrostrumyczek i jest tam taka zawalina, można powiedzieć, bo z tego, co tutaj widzę, dawno, dawno temu zawaliła się ściana, która tutaj jest przed nami, taka skalna. Idziemy dalej. Ale zanim pójdziemy dalej, jeszcze chciałbym wam pokazać z bliska tą całą lawinę, jak ona wygląda. Ona wygląda tak jak takie schody, można powiedzieć. Zleciała tam z góry bardzo dawno temu. I to wszystko wygląda jak takie schody. Normalnie. Ciekawie to wygląda. Jeszcze z takim czymś się nie spotkałem. Taka wąziutka lawina. No jak takie schody. No ale idziemy dalej.
Dobra, sprawa jest taka. Musimy się wracać, ponieważ spotkaliśmy tubylców i właśnie zapytaliśmy się o ten kamieniołom. Powiedzieli nam, że to zupełnie nie ta droga, co patrzyliśmy na mapie. I musimy się wracać i tak jak nam mówili, musimy iść prosto pod kątem 90 stopni w lewo i przez takie nasypy i dojdziemy. I dali nam taką tutaj mapę i już wiemy, o co chodzi, więc idziemy. Postanowiłem jeszcze zboczyć troszeczkę w krzaki, bo zauważyłem takie fajne rzeczy tutaj w krzakach. Tutaj widać, że na krosach trochę jeżdżą. Ale tam, w kolejnych krzakach, za kolejnymi gałązkami kryje się też coś ciekawego. A więc już jesteśmy za krzakami, za gałązkami i to, o czym mówiłem, to jest właśnie taki budynek. Jakiś stary magazyn. Zobaczmy, jak to tu wygląda. Jakieś płyty, kurde. Tutaj też jakieś płyty. My mieliśmy na kamieniołom iść, a nie, kurde, eksplorować budynki, prawda, tato?
Tak jest.
No.
Wszystko zawalone, całe stropy.
Zobaczmy, co tutaj jest. O, tutaj jakiś szyb windowy.
Jest jakiś punkt windowy?
No, tak. Bo to właśnie na mapie było widać, jak patrzyłem. To się właśnie ten szyb windowy przedzierał się przez drzewa. Dobra, już wyeksplorowaliśmy ten budynek i pora wracać do tematu odcinka, czyli idziemy do naszego kamieniołomu. Ogólnie przedzieramy się w górę po takich chaszczach do naszego zapomnianego kamieniołomu. Jakoś on tak się nazywa. Tak nam tubylcy tutaj powiedzieli, że zapomniany kamieniołom. I ogólnie tam gdzieś jest wejście, tam pomiędzy tą górką albo pomiędzy tamtą górką. Jakoś tak, a więc idziemy w tamtym kierunku. Jesteśmy...
Już na 100% na dobrej drodze. Na 100%.
I co mnie szokuje, to że ta droga jest uczęszczana. Popatrzcie, jest jeden ślad, którym albo krosy, albo ludzie chodzą. Dobra, weszliśmy jeszcze na górę tutaj, na tą największą. I tutaj jest ten największy kamieniołom. Coś zgrzytło, myślałem, że to skały, ale ptaki w krzakach. Jak zwykle tutaj dzieje się wszystko w krzakach. Tam jest dół tego kamieniołomu. Weszliśmy na górę i tutaj jest naprawdę rześkie powietrze w porównaniu do tego, co jest na dole. Ale idziemy do tego drugiego, który jest tam w dole. Do tego właściwego. I miejmy nadzieję, że już nie będziemy błądzić. O, poziomka.
Zobacz, czy za szybko kamerą nie ruszysz.
Chcesz poziomkę?
Nie.
Okej. Dobra, to ja sobie zjem poziomkę.
Jeszcze zobaczymy na tamtą piękną górę, to jest Skopiec. Niesamowicie wygląda. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w końcu w tym miejscu, w tym niesamowitym kamieniołomie, do którego na dół nie ma jak się dostać, ponieważ szyb windowy został zasypany. Dobrze słyszycie, do tego kamieniołomu trzeba było zjechać windą, żeby się do niego dostać. Ma on głębokość około 70 metrów. Tak to wygląda tam na dole. Wszystko jest totalnie zarośnięte. Niesamowicie. Echo wszędzie słychać. Szok normalnie. Nawet tam jest jakaś jaskinia. Niesamowicie to wygląda. Wow. Jesteśmy przy takiej budowli. To był chyba jakiś wyciąg. Tutaj jest to zalane wodą. Takie ciekawe, małe dziurki zalane wodą. Pewnie one są jeszcze głębsze. Ale to na razie nie o tym. Idźmy dalej zwiedzać ten kamieniołom. Właśnie znajdujemy się przy szybie windowym. Tak to się prezentuje. Tutaj było to wysadzone zejście, o którym wcześniej już wspomniałem. Tak to niesamowicie wygląda. Jest to masakrycznie głębokie. Ja nie dowierzam, jak to, kurde, musieli oni kopać. Naprawdę. Robi to wrażenie. Jeszcze tutaj pokażę wam ujęcie na te ściany. Jak to wygląda. Strach normalnie tutaj stać. Na szczęście jesteśmy tutaj na takiej betonce stabilnej od tego szybu. Tam są jeszcze takie zawaliny, takie zapadliny. No naprawdę nie mam słów do tego miejsca. Jest to niesamowite. Jeszcze tutaj chciałbym wam pokazać dużą taką niesamowitą lawinę, która prezentuje się w taki sposób. Tutaj już jest nieco płycej w tym miejscu, ale nadal to robi wrażenie. Wow. I wydaje mi się, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się i cześć. A ja teraz zaczynam robić live'a. Do zobaczenia na live'ie. Pa, pa.